Dobra, witam was wszystkich bardzo serdecznie, mam na imię Rojad. No i dzisiaj pogramy sobie w Far Cry cztery. Czemu ja się skradam tutaj w domciu? Dobra. Misje jakie są? Mapę zobaczymy. Może zrobimy sobie jeszcze te wyścigi w tym odcinku. Dobry pomysł, trochę zarobić trzeba. Właśnie wyścigi by się przydały troszkę na zarobki. Tu gdzieś wyścigi będą. I tak. Raz, dwa to zrobimy. W tym odcinku zajmę się...
Just race your heart out, darling, and I'll be down the track filming. Together magic.
Jedziemy! No. E, nie ma tych. Nie ma... Nie ma ty, tego gościa, co jechał samochodem. Zawsze tu jedzie. Ale stoją tam. Słoń nawet jest. Uuu. Dobra. Zaraz no, nowo odskocznia będzie. Dobra, jest. Dobra, jakoś damy radę. Mam nadzieję, że nie zahamujemy. Zrobimy trzydzieści pięć tysięcy. Wow, wow, wow. To już był zły pomysł. Wow, wow, wow. Jedź. Jedź. Damy radę, damy radę. Mam nadzieję, że damy radę. Ścigam już. Dobra. Jeszcze mamy w zapasie. Zaraz kogoś wpadniemy. Uuu, damy radę, damy radę, dawaj, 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 dawaj. Uuu. Hmm. To już koniec? Zarobiliśmy dziewięć tysięcy, dobra. Wyjdź. Zarobiliśmy dziesięć tysięcy, to spoko. No bo cytowanie gry. Zróbmy sobie jakąś misję, może fort, fort, może ten. Wieżę podbijemy. Bo coś mi się wydaje, że tam jest misja. Czekaj, czekaj, gdzie? Tu jest misja. Tą wieżę podbijemy. Nie. Cofnij. Się nie, nie, nie chce mi się robić misji.
My cousin's door
Nie chce mi się robić tej wyścigów na razie. Więc troszeczkę poczekajcie, tam jakieś skrzynki jest ukryta. Gdzieś tutaj. Znowu. Tylko gdzie? Może, e, ja patrzę się na tą skrzynkę, nie widzę jej. Tu jakieś są schrony. I tu jest skrzynka. Dobra, yy, tylko jak wziąć?
Plecak jest pełny, no dobra. Gdzie tu uzupełniała amunicję? Tu jakieś... Jakieś coś tam jest. Nie będę tego brał. Mam plecak pełny. Co to, co? Co, co, co? Jeszcze jeden strzał. W rękę dostał. Dobra. Uzupełniałem amunicję. Ja dzięki za, za to. Pojedziemy sobie podbić wieżę. Dobra. Mamy dziewięćdziesiąt. No to gdzieś tu atakują. Siema. Kasę jakąś dostanę? Za pomoc wam?
No!
Ludzie?
Leave!
Thank you so much.
Hey, I'd like to talk to you.
Co?
Thank you.
Posłucham u tego gościa, może kasę znajdzie jakaś. Nie, a pusto nie mam nic, ale kasa jest? Też? Taki biedny był? Do kogo ty strzelasz? Aha. Tego nie będziemy brać. Mamy spoko amunicji dużo, aż, aż za dużo. Siema. No i co ty robisz? Jak ktoś się znajdzie. Podbiłem ten fortecę. Gdzie tu jest wieża? Kolekcja. Postępny. Forteca? Nie. Strażnica. Dzwonnica. Dzwonnica to jest. Abym przyjechał tego gościa. Dobrze, ja w ogóle jadę? Dobrze jadę. Tam chętnie. Wow, wow, wow! Wow, wow, wow. Jedź, jedź, jedź. Bo ja patrzę się na mapę. Mogę się patrzeć w to i w to. Siema. Ścigajcie mnie, jak możecie. Dobra, jakieś przeszły. Czekaj, czekaj, bo tutaj coś się tutaj pojawiło. Cofnij się. Zobaczę, co to jest. Tu tam się pojawiło. Jest blisko jest to. Aha, tutaj. Może. Siema. Wow, wow. Siema. Siema.
Co tam jeszcze jest? Czemu on... Gdzieś... Mam przeszukać tego gościa? Dobra. Godna, wydalona w karmach. Wydarzenie karmy jest ukończone. E, tu jest maszynówka, czemu nie użyli maszynówki? A gdzie oni jadą? Dobra, no mniejsza o to. Zauważyli mnie, a mnie atak nie atakowali, dziwne dość. Dobra, jedziemy tak. Prosto! Będziemy się cackać. Misja ukończona, karma mi się zdobyła. Dobra, idziemy tutaj. Ścigam tych gości. Jesteśmy akurat blisko, bo gdzieś nie tutaj. Siemanko! Co oni chcą mnie przyjechać? A, oni walczą ze sobą, tak? Możemy jakieś się tam dostać wyżej? Nie, dobrze, że uciekłem z samochodu, bo był niezły wypadek. Skręcamy tak. Bo źle pojechałem, oczywiście, tak. Tutaj miałem jechać. Po tych dróżkach. Jezu. Już mi się... Jedziesz. Może to ominiemy tak i tak. Pojedziemy sobie. Bo właściwie to mogliśmy... Ciężko się jedzie. Wow, wow, wow. Dobrze jadę. Dobra, wsiadamy. Ten samochód się powinien stoczyć. Jest tu ktoś? Chyba w tych wieżach nikogo nie ma. Ale nie wiem. Ule... Uleczmy się. A, zaraz miałem. W tej wieży nikogo nie ma. Tylko żeby zdobyć tą wieżę. Dobra. Tutaj wchodzimy. I tutaj powinno być jeszcze wejście, ale nie wiem, jakieś... Okej. Tam coś strzelają się. Ci tu się strzelają.
Do koty strzelasz właściwie. Dziwni ludzie strzelają do, do nieba. Strzelają sobie. Myślałem, że jak się pomocy potrzebują, a tu nie. Ja tak chcę się dostać. Jakieś drzwi tu są? Może zmienię broń. Kamień na pewno, nożem też nie. Może... Czekaj, jak się zmienia broń? Jak się zmienia broń? To już zgubiałem. Może... Aha, po prostu tak. To było. Ej, teraz jak się zmieni na łuk. O, już wiem, jak się zmienia broń. Plecak jest pełny. Przydałoby się jeszcze zwiększyć. Czemu ja tu nie mogę się dostać? Aha. Chyba to nie było zamysłu autora. Czy przeszkadza mi te pudła. Dobra, jak, jak się dostałem. Tylko teraz mi nie podpowiadają, gdzie, gdzie, gdzie jest, gdzie jest ta lina. Tam jest lina, więc się tam dostaniemy. Mhm. Już niższe? Nie. Po prostu tak przeskoczę. A tu już mi podpowiadają, ale tam już nie chcieli mi podpowiadać. Tu się dostaniemy. Tu i skoczymy. Sobie. Tak, gdzie? Tam jest jakieś... Naprawdę? Zabili swojego? Dziwni ludzie. To był zły pomysł. Tam jakieś trzeba, trzeba było przeskoczyć? Aha, tu jest... Wejście z fortu. Tutaj trzeba tak przejść. Dobra. Trzeba rozwalić. Ja zbierzamy jakiś itemek jest. Dobra, tutaj nic nie mogę przebrać. Pełne, pełne.
A, bo mam maksymalny ten, ilość miejsca w tym chacie. Aha. Dobra, teraz gdzie mam iść? Niech mi nikt nie podpowiada. Niech mi nikt nie podpowiada, bo chyba miałem iść tu. Tu jakieś przejście jest? Tu już jest to. Chyba miałem przejść przez to. A, przez pudła. Mogę to rozwalić. O. To też mogę rozwalić. Dobra. Teraz wiem, jak wchodzić. O. Żeby nie spać. I co, jesteśmy teraz na szczycie? Albo jakiś ten. O, linka, dobrze. Dobra. I teraz powinniśmy być na szczycie. Jeszcze nie. A, znowu linka jest. No. No i teraz możemy znieść te radyjko. A możemy to za... No to nie. Dobra. I radyjko rozwalone. Wyzwolone, wyzwolone dzwonnice. Dobra. cztery z dwudziestu chyba. Albo czternastu. Odkryto nowe miejsca. Dom Partition. Co to jest odkryto? Pokój, pokój smut jest. Jakieś sporo ciała. I Loza Tygrysa. Okej. Okay. Dobra. To odkryto. Mamy iść tutaj bodajże. Co możemy jeszcze zdobyć? Nic. Tutaj jakieś kluby mal malańskie. Psy są jakieś. Tu przyjdziemy. No może... Dobra, skoczymy. Na razie tu nikogo nie ma. Może wykonamy sobie misję taką główną. Co to jest, śmigłowiec? <gasps> Śmigłowiec, dobra, będzie lepiej w sumie.
Nicely done, Ajay. Keep this up and we'll be broadcasting across the whole region soon and saving them from Pagan Min's lies.
Do góry. Do góry. Dobra, zobaczymy sobie. Tą. Miejscowa jakaś misja jest do zrobienia? Raczej chyba nie. Dobra. Tu jedziemy sobie tutaj. Prosto. Obniż troszeczkę, bo za, jak za wysoko, to już wieje.
Dobra. Tu mam płynąć. Czemu ty... Cze, czyż... Tutaj. Prosto. Bo widzę, że to jest znacznik. Jestem, jestem dosyć blisko. Dobrze, dobrze wędrować w tym, samolotem. Tym śmigłowcem, co ja, co ja mam teraz. Bo szybko pójdzie. Do góry. Lądujemy. Wysiadamy. Dobra, i jakiś tu znacznik jest. To musimy zerwać. I mamy wejść tutaj. Czy z nim pogadać? On będzie zły na pewno. Co?
Sabal.
Co? Zły jest.
Was that intel from the camp worth it? Did you even read it?
O, zły jest!
Because I got some intelligence.
Dobra, wiedziałem, że będzie zły. Ona by też była zła.
And it's solid. Nine of my men are dead.
Co ich?
Good men you let die.
You guys put me in a difficult position.
The right choice was obvious! It's what your father would have done. That's the golden path.
A?
That's the direction we were going before he died and it all went to shit.
Ona by też była zła.
Doesn't get it. She's always put her goals first. She's underhanded, she's subversive, and she always sacrifices lives. That's why I stepped up. I stepped up because I knew your father, and I respected his vision.
Mhm. Czyli ma, mieliśmy tam podejść, żeby...
You need to learn what drove him, what drives us. Go to the monastery. Educate yourself, Ajay.
Aha. <clears throat> Dobra. O, jaka odpaliła się nowa misja. Tylko gdzie? Tu ja jestem. Klasztor jest...
No ja nie widzę. Gdzie mamy ten klaster? Wow, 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 tutaj? A nie, postępy, postępy? Wow, wow, wow. No to mm, podbiłem ten fort. Bo ten. W sumie to nie wiem, bo to jeszcze jedna strażnica jest do podbicia. To są wyścigi. Podbijemy to. Możesz oznacz. Z tym śmigłowcem polecimy. Sobie postawiłem akurat go. Lubię ten śmigłowiec, fajny jest. I do góry, tak? Góra X. Tu Y. Dobra. Eee. Dobra, lecimy sobie tutaj. W inną stronę niż ta misja oznaczona jest. Ale ja będę musiał podbić te forty, tak? Będę musiał podbić te forty, jak zginę. Ląduj. Mi się wydaje, że zaraz...
Uncle Pagan here, just checking in on my favorite nephew. So tell me, R J, who are you rooting for so far? Have you fallen into Amitar's honey pot, or have you been dazzled by Sabal's flowing locks and bad boy jawline?
Co ty gadasz?
Hey, each to his own. That's your lifestyle choice to make. He isn't my cup of tea, contrary to the rash assumptions some may make about my appearance. I am indeed batting for the other team.
Dobra, ja chcę najpierw zbadać.
You more than most should know that there was only ever one woman for me, my boy.
Mhm. Tu nic się wniosło do, do mojej misji. Tutaj jeden. Gdzie się schowały te ludzie? O, jest wolny punkt. Gdzie się schowały te ludzie? Słoń! Słonik, słonik. Powoli. Może mnie nie zauważą. Może za daleko jestem. Zaraz mnie zauważą, będzie, będzie lipnie. Tu jest miejscówka. Okej, tam był jeszcze jeden gościu. Jeden gościu się pojawił. Siema!
Cholera jasna, muszę wezwać tych. Wezwałem tych?
We're heading your way now.
Dobra.
We're coming up the road.
No przyjeżdżajcie. Co tak się kryjesz? Tak, pomagacie mi strasznie. Ile was tutaj jest? Tam się się kryją. Gdzie ty tu jesteś? Czemu ja się uleczyłem do maksa? Nie ruszaj się! Dobra, jeszcze pistolet. Jeszcze tam jeszcze jeden jest. Widzę go na mapie, ale nie widzę, gdzie on jest. Jest przede mną. A tutaj. Jeszcze ulecz się! Chowaj się, chowaj się, chowaj się. Ciężko będzie. Jeszcze tam jeden gość jest. Dobra, jeszcze się ulecz. Gdzie jeszcze jeden gość jest? Siema. Jest, zdobyta. Muszę e, uzupełnić amunicję. pięć z dwudziestu czterech zdobytych. Super. Ta strażnica... Ta, nie, to strażnica to była? I tu są nowe wyścigi, tak? O, zobaczę na mapie. Powiększ. I tu są wyścigi nowe. Misja strażnicy. Przeżycie. Domek. Dobra. Dobra, nie będę już tego robił. Muszę uzupełnić amunicję. Siema. Muszę uzupełnić amunicję i zapisać grę. Tak.
Yy, ulecz się. Mhm. I teraz się ulecz. Dobra. I tutaj zobaczymy. Blokowane. Za, ten. Może. Snajperkę jeszcze nie możemy kupić. Aby się przydała. Tu celownik? Jeszcze nie możemy kupić. Łuki już możemy. Chyba tutaj jest celownik. Nie ma tłumika. To możemy. Ile mam kasy? Yy, czekaj. Czekaj, materiały jakie są? Bronie, przedmioty. Jakie materiały są? Dobra, jest kamizelka. Mikstury lecznice. Kup. Ile to kosztuje? Dobra. Dobra. Ile jeszcze możemy kupić? Granatniki, C P E. Lepsze, lepsze spluwa do wynajęcia. Spluw do wynajęcia. Kombinezon do szybowania? To ja kupię to. Tak. To jest mini prze... Już uzupełnię amunicję, sto tysięcy, tak? I umiejętności jakie są? To jest nieodblokowane. To jakieś roślinki. Kryształowicka. To mikstura, to mikstura podświetla wrogu i zwierzęta. No i wytwarzanie mogę jeszcze. Nie może. Ten biegu prze... Przeładnego biegu to ta. Już nie możemy więcej? Dobra. My sobie zapiszmy grę. I tutaj tylko tak. Zapisz grę. Bo dosyć długo trwa odcinek. Dobra, to ja się z wami żegnam. Żegnam was, Rojad. Trzymajcie się i cześć do następnego odcinka. Pa!